Siemanko. W dzisiejszym odcinku do demontażu miała trafić taka to szlifierka kątowa, która waży kilogram i osiemset gram. Mówię, że miała trafić do demontażu, bo tak po pierwszym przyjrzeniu się przekładnia chodzi. No i co? I widać, że ktoś miał tutaj problem z kablem. Najpierw go łatał, izolował. Później zagiął go tak jak działało i zakręcił taśmą izolacyjną. I w końcu się pozbył tego sprzętu. Także najpierw sprawdzę, zanim ją rozbiorę na miedź, sprawdzę, czy są dobre szczotki i zobaczę, spróbuję na szybko wymienić ten przewód. Zobaczę, może się da uratować. Także biorę się za robotę.
No i dobra, kabelek wymieniłem. Stary badziew leci na złom. Wstawiłem świeży. No co, szczotki. Nie jest ich za wiele, chociaż nie wiem, jak powinny wyglądać oryginalne, ale na pewno styk mają i tak dalej. Wymieniłem przewodzik. No i sprzęcik chodzi. Co prawda nie ma tutaj blaszek mocujących tarczę, no ale trudno. No i słuchajcie, w związku z tym, że mój kanał osiągnął magiczną liczbę dwustu subskrybentów, postanowiłem z tej okazji zrobić dla Was taki mały konkursik z nagrodami. No i skoro ten sprzęt działa, to to będzie jedna nagroda. Drugą nagrodą będzie, w razie gdyby ta miała się zepsuć, druga szlifierka naprawiana przeze mnie w jednym z odcinków. Naprawiałem jednemu koledze dwie szlifierki i obie się udało naprawić. Zresztą z naprawy obydwu jest na, u mnie na kanale jakiś film.
Także tą jedną dostałem w ramach naprawy obu. Także słuchajcie. Nagrodą w konkursie są te dwie oto szlifierki kątowe. Jedna Skil, druga Toya. Obie chodzą. Oczywiście gwarancji nie dam, bo ja je tylko naprawiłem, a nie odrestaurowałem. Warunkiem udziału w tym konkursie jest po pierwsze, trzeba być subskrybentem mojego kanału. Po drugie, trzeba wpisać w komentarzu pod tym dokładnie filmem słowo kalafior. Nagrody zostaną rozlosowane w sobotę najbliższą. Oczywiście ilość komentarzy nie będzie miała znaczenia, to znaczy każdy będzie miał taką samą szansę, wpisując jeden czy dziesięć komentarzy na stronie losującej włączę filtr duplikatów. Także zachęcam serdecznie do udziału w konkursie, do zostania subskrybentem tego kanału, komentowania, lajkowania i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!